Hejka kochani widzowie, jesteśmy na nowej serii. Oczywiście 1000 mobów VS Dom za 1.000.000 złotych, dokładnie. Tutaj mamy skrzynkę oczywiście. Już wam tłumaczę, na czym polega ta wspaniała seria. Ale na początku zostawcie dzwonka, subskrypcję, wbijajcie do chłopaków na kanale i chłopacy, co mają zostawić w komentarzu widzowie?
Mamy problem. Zombie.
Zombie, ej, zombie, o nie!
Zombie! <laughs>
A, dobra, <laughs> czekaj, to, dobra, wy tutaj bijcie, a ja tłumaczę. Oczywiście, to tak o, mamy tutaj skrzynkę, tak? My tutaj kupiliśmy materiały za, kurde, 1 000 000. Tutaj mamy wszystkie materiały, takie wiecie, kozackie do zbudowania kozackiego domu i my z tych materiałów ogarniemy dom, zrobimy pułapki jakieś takie te i tam daleko czeka na nas straszna fala Pikachu. Tak, dzisiaj detektywi Pikachu będą na nas tutaj, kurde, napadali. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, bo ich jest armia normalnie, zobaczcie, ile ich jest tutaj, czekają, żeby nas tutaj rozwalić i nie wiadomo kiedy tutaj, wiecie, ta bariera pęknie i oni na nas polecą, to jest masakra jakaś, ja nie wiem, co tutaj się odwala w ogóle tutaj, zombiaki strzelają.
O.
No.
Dobra, kurde, wiecie co? Chyba pora, żebyśmy tutaj coś zrobili, bo jak tam padnie bariera, to jakaś masakra będzie. Dobra, chłopaki, chodźcie, dzielimy się tutaj czymkolwiek. Ja na pewno biorę to jakiś mieczor, ten lepszy chyba. 10 jabłuszek. I zbrojka jakaś, to ja wezmę o tako. Dobra, mam tu jakąś zbrojkę, mam 10 jabłuszek i okej. To bierzcie jakieś tam pułapki, cokolwiek, żeby tutaj ogarnąć. O, jeszcze akacz. I budujemy domek. Trzeba budować domek, to nie wiem, zostało dla kogoś, to trzeba budować. Okej, ja może wpierw tutaj wyznaczę podłogę.
Więc jak ktoś...
Okej, dobra, to będzie mniej więcej taki domek, dajmy na to, żeby zrobimy. Taki nie za duży, nie za mały, żeby nie było. Okej, mamy mniej więcej 5 minut, tak myślę, na to, żeby ogarnąć ten domek, bo bez jaj, bo to nasza baza tak teoretycznie jest.
Nie mamy żadnych bloków.
O kurde, musimy się bronić przed nimi, bo to masakra jakaś będzie, naprawdę, jak oni tam, wiecie, wywalą, to to masakra. A co wy o tym sądzicie, że tam są Pikachu ziomy?
Słuchaj, no ciężko będzie, ciężko będzie.
Że będzie ciekawie.
Trzeba tutaj jakieś dobre fortyfikacje zbudować, bo inaczej będzie no słabo nami.
No, masakra, masakra.
Możemy jakiś...
To wiesz, jeden detektyw Pikachu, no to już i tak jest grubo, nie?
O, mam
A
pomysł, co to zrobić.
No, to jest w ogóle jakieś, nie wiem, co to ma być w ogóle?
ich jest tam cała masa.
Czemu Pikachu? O co chodzi?
<laughs> To już swoją drogą w ogóle. Ej,
No właśnie, no.
No.
dobra, Asterion, zrobił jakieś pułapki.
Uwaga, na to nie wchodźcie, bo tutaj jak ktoś wejdzie, to będzie dupa normalnie.
Ha?
Ja tutaj teraz...
Ej, mamy te AK, nie? Mamy te akacze, to zróbmy sobie jakieś wieże szczelnicze do tego.
Tak. Wierzę, no.
No.
A ja tutaj robię jak coś dookoła naszej bazy ten, jakby podkop, coś takiego, żeby...
Ma ktoś łopatę?
Łopatę, ja mam łopatę.
Ta, już ci daję łopatę, trzymaj.
To daj, bo ja to...
Dobra. Żeby tutaj tak łatwo do nas nie wleźli. Proszę bardzo.
Ale to...
Dobra, Asterion, uwaga, bo tutaj niszczysz ten moje bloczki.
Ale mi chodziło o to, żeby tu była fosa, jak padali, no nie.
No to na oko jest taka fosa, ale pamiętaj, że jak my do niej wpadniemy, musimy wyjść, to jest jakieś wyjście też zrób.
To z tyłu.
Dobra. To już mniej więcej jest fosa jakakolwiek. Okej. Wiesz, taka pułapka, żeby zaskoczyć tych Pikachu. Mam jeszcze 14, 13, już się kończy.
Dobra.
Dobra, zostaw już to, zostaw.
Jakieś bloczki macie? Bo się na ściany zabraknie.
Dobra, tylko daj mi wyjść.
No, mam coś tam jeszcze, Coś tam. O Boże, my to... A mam dużo bloków, macie. Masz emeraldy. Ja jeszcze pułapki tutaj mam.
Daj wszystko, ja tu zaraz...
Okej, ja zrobię tak, żeby tutaj się, wiecie, nie przedarli. Będzie jakaś masakra.
Dobra.
Ej, ja jeszcze tu zrobię wieżę, żeby jakby co, o. Taka wieża, taka o, taka o. I okej. Tutaj będzie o tak o zrobione. Jazda. No, tak w miarę widzę. Uważajcie też, bo jak tutaj ktoś się przedrze, to już po nas będzie totalnie.
Okna jakieś zrobić czy coś, żeby móc widzieć w ogóle cokolwiek, co tu się dzieje, nie? Bo to... Dobra, tu mamy wejście.
Okej. Jeszcze mam 9 pułapek, ale to też pułapki tu mniej więcej zrobię, żeby jakby tutaj weszli. Okej, ja już tutaj mniej więcej nie widzę, gdzie ja te pułapki postawiłem i wszystko inne. Masakra jakaś.
<laughs> Ładnie, że własną pułapkę.
Dobra. Da, normalnie. Okej. Tutaj jeszcze tak jakby takie, wiecie, żeby nie było widać co i jak. Okej, takie pułapeczki dla nich też tutaj, o.
Czy tu jest pułapka w naszym domu?
Tak, mówię, że wstawiłem tam pułapkę, żeby jakby co.
No, o, ciekawie.
Dobra. Raz, dwa, ja tutaj teoretycznie już nic nie mam. Mam tylko akacza, to i pistolecik, dobra. Ja już jestem gotowy teoretycznie, więc
No, nasza baza jeszcze nie jest gotowa. Czekaj, trzeba zrobić tu jakiś dach.
jeszcze baza, dobra, daszek. Drzwi nie możemy zamurowywać jak coś, ludzie.
No nie, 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 ale...
Okej, a ja tutaj jeszcze zrobię tak na oko, tak ładniej. Może z dirta będzie ładniej? <laughs>
No, baza za 1.000.000, a ty chcesz dirta?
No dobra, nie, to ja to wyrzucam w takim razie. To do wyrzucenia.
Proszę cię, no, na co, nawet nie będziemy brali tego pod uwagę.
Dobra. Ej, Asterion, możesz iść zobaczyć tam do nich, czy już coś tamtego?
No, dobra.
Dobra. To ja tu patrzę, uważaj tylko, żeby nie było. Co jest? Co jest?
Już lecą!
Co się dzieje?
Już lecą!
Co?
Co?
Czekaj, pokaż.
O.
Nie, on tam stoi, on stoi.
Zatrzymał się.
Ej, a może...
Nie stoimy?
A co, czekaj, chodźcie, podejdźcie do nich.
Chwila. Czekaj, podejdę.
Może oni chcą jakieś te, wynegocjować, nie wiem, pokój czy coś? O nie, o nie, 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 nie.
Na takiego, który chciałby wynegocjować pokój? No co ty? No nie jest dobrze.
Run!
Nie, nie, uciekamy!
Run!
Do bazy, szybko, szybko, do bazy, do bazy, do bazy.
Szybko, szybko, szybko.
O nie, o nie, o nie, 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 dawajcie, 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 dawajcie. Szybko, chowamy się, chowamy się. Dobra, dobra. Ile ich jest, masakra.
No.
Okej. Okay. Nie, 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 nie. Dobra, jesteście, dobra, dobra, dobra.
To ja. Idą tu.
O nie, idą, idą.
Wejdą, weszli tu, tyłem.
Weszli, nie, nie, uwaga, dobra, dawaj, dawaj, dawajcie na nich, hej, I jest ich coraz więcej.
Boże. Pomocy.
O nie, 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 coraz więcej ich wchodzi.
Jak oni tu wchodzą, to wejście to był głupi pomysł.
O nie, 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 nie.
No.
Okej, okej.
Ja ich zamknę, zamknąłem, zamknąłem. <gasps> Wypadłem, fuck.
Wypadłeś? Dobra, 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 mam tu jednego, dobra, gdzie, gdzie?
Nie, do pułapek. Sam w nasze pułapki wpadłem.
O nie, o nie, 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 nie.
<laughs> Dobra.
Okej, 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 okej. Już jednego, dobra, mam drugiego. Okej, okej. Ile jeszcze ich jest? Dobra.
Pikachu nie mam.
Jestem na dole. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ama.
O nie, o nie, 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 nie. Idą, idą, idą.
Do pułapki.
Masakra, ja już nie mam amunicji. O nie, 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 nie.
Ja też nie.
Dobra, dobra. Au, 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 pułapki, pułapki. Okej, dobra.
A! Łapka.
Jazda, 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 jazda. Okej, w pułapkę jeden wpadł. Dobra, dobra, dobra. O nie, ile jeszcze ich jest? To nie wszyscy doszli tutaj.
<laughs>
Aj, Ajajajajajajaj. Dobra, dobra.
No, to nieźle.
O, nieźle, nieźle, okej.
Halo?
A!
O, do domu, do domu, do domu!
Do domu.
Nie, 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 nie.
Boże, nie.
O nie, ile ich jest, ile ich jest! Dobra, dawaj, dawaj.
Po drabinie, oni chodzą po drabinie.
O nie, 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 nie.
Zamykaj tu. Nie wy... Dobra.
A, dobra, dobra.
O nie, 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 nie zamknąłem.
Nie zamknąłeś? O nie, nie, spadłem!
Nie.
Spadłem do pułapki! Ajajajajajaj! Nie, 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 nie!
Asterion, ratuj się na drabince.
Biegam.
Pomocy, pomocy, pomocy! Pomocy!
Smerf, wychodź z pułapki, co ty robisz w pułapce? To nie na ciebie było.
Pomocy!
Co ty robisz w pułapce?
Pomocy! Nie wiem!
Smerf, to nie ta pułapka była na nich, nie na ciebie.
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, dzięki! Uff, uff, uff!
Dobrze. Oj!
Było bardzo blisko. <laughs> Dobra, jeszcze tam, jeszcze, tak, jeszcze tam
Jest tam ktoś w środku jeszcze?
Jeszcze są.
są. Jeszcze są, jeszcze ich jest dużo. Ej, co jest?
Ale czekaj, w środku u nas już nikogo nie ma, dobra, to można ich potem się tamtymi zająć.
O, dobra, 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 masakra.
Co oni tak stoją?
Nie wiem. O nie, nie, dobra, nie, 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 no chyba nie.
Oni się boją chyba. Oni zobaczyli, że reszta poginęła i już nie chcą podchodzić, nie?
No chyba nie.
<laughs> Oj, chyba jednak nie.
No chyba nie.
Faktycznie. O nie.
O, dobra, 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 okej.
Dobra, ja uciekam z nimi do domu, bo to na pułapki, na pułapki, na pułapki,
Raz, dwa.
Ech.
na pułapki, na pułapki. Dobrze, wpadajcie w pułapki.
Rozwalam ich powoli.
Dobrze, Pikachu, Pikachu, dobrze.
Okej.
Pułapki, chodźcie tu.
Raz, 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 dwa, dwa, trzy, dobra.
Pułapki, pułapki.
Już ci pomagam.
Okej. Dobra, git, git, o nie, też w pułapkę wpadłem. Kolejny Pikachu. Dawaj, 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 dawajcie na nich.
No nie, pułapka.
Dobra, raz, dwa, dobra, jeszcze trochę, a masz.
Dun, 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 dun.
A masz, a masz, okej, a masz, okej, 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 jeszcze, jeszcze jeden. Uff, było bardzo blisko, naprawdę. Okej, masz tam kogoś, Cosiek?
To trzeba sprawdzić.
No właśnie, w domu już nikogo nie ma.
Dobra, git, trzeba zobaczyć, czy jeszcze ktoś tam nie został przypadkiem.
Chyba.
Jak jacyś niedobitki zostali?
Zostali.
O nie, najgorzej, dobra.
O nie. Dobra, ale teraz damy radę.
Pora na nich się, dobra, dawajcie, dawajcie.
Z taką falą daliśmy radę.
Pora na nich się.
Teraz my atakujemy ich.
Teraz popamiętają.
Au, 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 au. Dobra, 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 dobra.
A! Nie sfokusowali na mnie.
Dobra, pomagam. Wbijam się na nich od tyłu. Tutaj biję ich.
A masz, a masz. Okej, dobra, pomagam. Jeszcze tam z tyłu są, zostali.
A ja mam jeszcze amunicję, to ja ich rozstrzelam tutaj.
Masz jeszcze amunicję?
Cyk, cyk.
Okej.
No, już nie mam.
Ajajajajaj. <laughs> Dobra, koniec amunicji.
<laughs> Już nie mam.
Raz, o nie!
Dobra, tamtych już nie ma. Pomagam, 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 pomagam.
Ajajajajaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, dobra.
Patrz, jeszcze jeden tylko. Dobra, nie ma.
Okej, teraz tam zostali jeszcze, dobra.
Tam, tak.
Uff, dobra, dobra, dobra.
Dobra, te niedobitki to już szybko pójdą, patrz.
Już, kurde, po nich będzie masakra.
To tyle to.
Raz, dwa.
Tu jakaś dziura, trzeba uważać.
Okej.
Pa, oni tu podkopy robili na nas.
Dziura. Podkopy na nas? O nie, jeszcze pułapki chcieli nam zrobić, dobra.
Dobra, już.
No, dobra.
Raz, dwa. Już koniec prawie. Okej.
Ostatnich trzech.
Raz i dwa. Dobra.
Pa, jaki słodziak został, jeden mały.
Ostatni został.
Pa, jaki fajny, ty. Zostawmy go sobie.
To...
Aha.
<laughs> Dobra, dobra, chodźcie do domu, bo masakra, masakra, co to było?
No.
Jakaś normalnie istna wojna była. Te Pikachu to, nie wiem, detektywy dobry z nich, ale już w PvP to nie bardzo oni, chociaż, no już prawie mnie mieli, naprawdę.
No.
Przez moją pułapkę to prawie już mnie mieli. Masakra, dobra.
Ale pułapki nam się dobrze sprawdziły.
No.
Nawet ty w nie wpadłeś.
No, pułapki bardzo się dobrze sprawdziły, no nawet ja. <laughs> Więc widzowie, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego cudownego odcinka. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich odcinków, to zostawcie lajkacza, dzwonka i komentarz pod tytułem Pikachu. To będziemy wam robić więcej takich odcinków. Oczywiście jeszcze napiszcie, kogo byście chcieli widzieć jako następni, że w odcinku w następnym, na kogo byście chcieli, żebyśmy walczyli. Oczywiście dom za 1 000 000 złotych normalnie, kurde, diaksy, emeraldy, wszystko, wszystko, wszystko. Więc dziękuję wam bardzo serdecznie, wbijajcie na kanały chłopaków i dzięki, yo!